Graczem stołecznej drużyny.
Wychowanek Stali Stalowa Wola nie miał niestety szans przy tej sytuacji. Tymczasem dobre dośrodkowanie i piękne uderzenie! 1-1. Błyskawiczna odpowiedź. Rafał Kwieciński kapitalnym uderzeniem nie daje szans Mariuszowi Luncikowi. Przepiękna bramka wyrównująca dla reprezentacji drugiej ligi. Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację. To główkował Jarosław Chwiałkowski.
Jarosław Chwiałkowski, piłkarz GKS-u Bełchatów, a więc skuteczny w drugiej lidze. I teraz także kilka minut po wejściu na boisko drugoligowiec Jarosław Chwiałkowski, który jak widzimy po przerwie pełni funkcję kapitana, wyrównuje.
Bramkę dla zespołu drugoligowców zdobył Jarosław Chwiałkowski, numer 19. 1-1 w 49 minucie.
Tak, przejął funkcję kapitana i jak na kapitana przystało, poprowadził swój zespół do zdobycia bramki. Przepiękne uderzenie. Tutaj Mariusz Luncik nie miał zbyt wiele do powiedzenia, a więc minutę po zdobyciu gola przez pierwszoligowców odpowiedź piłkarzy drugiej ligi. I mamy już 1-1 na stadionie Aluminium w Koninie. Ciekawy początek drugiej połowy spotkania. Za tydzień tutaj na tym stadionie piłkarze Aluminium podejmować będą Odrę Wodzisław. Mocny strzał w słupek, jeszcze czy uda się dobić piłkę do siatki? Nie udało się. No i proszę.
A strzelał Jarosław Chwiałkowski. Ten sam zawodnik, który, przypomnę, strzelił przepiękną bramkę w 49 minucie spotkania.
A przed chwilą strzelał Jarosław Chwiałkowski, numer 19.
Sędzia pan Zbigniew Przesmycki cofa grę o kilkanaście metrów, a my jeszcze raz oglądamy uderzenie Chwiałkowskiego. Piłka przeleciała pod lewą ręką Mariusza Luncika. Niewiele brakowało, byłoby już 3-1 dla drugoligowców.
Myszków.
No i Patalan. Sam na sam przed bramkarzem. Patalan, trzecia bramka. 83. minuta spotkania.
3-1, proszę Państwa, Dariusz Patalan, numer 19.
No i proszę Państwa, drugoligowcy nieoczekiwanie prowadzą w tym spotkaniu 3-1. Częściej w drugiej połowie w posiadaniu piłki zawodnicy Ekstraklasy, ale teraz piękna kontra. Sam na sam z bramkarzem znalazł się Dariusz Patalan i nie dał Luncikowi szans skutecznej interwencji.
Dariusz Patalan, GKS Bełchatów.
Dariusz Patalan wprowadzony do Bełchatowa, jeszcze gdy ten klub występował w pierwszej lidze przez trenera Bogusława Kaczmarka, który znany jest z tego, że ma nosa, jak to się mówi, do młodych piłkarzy, młodych, zdolnych. Ostatnio w Petrochemii Płock jego nowy nabytek Gosik także strzelił bramkę. A my jeszcze raz oglądamy Dariusza Patalana. 9 bramek w tym sezonie w rozgrywkach drugiej ligi, podobnie jak jego partner klubowy Jarosław Chwiałkowski. I dzisiaj obaj ci zawodnicy strzelili po jednej bramce.